Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj wymieniałem chłodnicę klimatyzacji Movano A. Bliźniacze modele to Renault Master 2 i Nissan Interstar. Chłodnica mi przyszła nowa, napełniona jeszcze była gazem. Jak widzicie, tu macie jedno podejście do chłodnicy, tu macie drugą śrubkę, właśnie tą, trzecią, czwartą. Chłodnica odkręcona, dodatkowo dwa razy na klucz dziesiątkę podejście pod rurki jedno. Tu są dwa o-ringi. Tutaj założyliśmy jeden o-ring, bo tu jak odkręcaliśmy starą wcale nie było, nie wiem dlaczego, no ale nie było. Więc tutaj założyliśmy jeden gumowy też o-ring. No i tak to wygląda, no tak mniej więcej to wygląda. Żeby dostać się właśnie do tej chłodnicy, to trzeba zdemontować, jak widzicie, zderzak i atrapę grilla. Tutaj to trzeba zdemontować, nie jest to jakoś super trudne. Wiadomo, że śrubki trzeba podkręcać. Bodajże była tutaj, tu jedna, tu była też jakaś, tu znowu, tu, tu, tutaj i na pewno od zderzaka jeszcze było, nie wiem, czy ta i ta, albo ta jedna i ta druga, nie wiem, no w każdym razie no, trzeba to zdemontować. Jak już wszystko poluźnicie, to atrapy grilla się łatwo zdejmuje. U mnie w Movano jest właśnie ta zaślepka, w Renówkach nie ma, bo tu jest kierunek, ale to się fajnie odchyla w bok. Widzicie? Tam jest na sprężynie. Odchylamy w bok, wyjmujemy atrapę i po sprawie. Teraz czekam właśnie na kolegę, który w klimatyzacjach siedzi, mi napełni to gazem, bo i tak jest pusta. No i to by było na tyle. Także nie jest to jakoś trudne. Klucz siódemka, dziesiątka. No i tu były jakieś torksy jeszcze właśnie do mocowania zderzaka i atrapy grilla. No i to wszystko. Jak będzie szczelne, to napełniamy gazem i patrzymy, czy to wszystko będzie działać. Mam nadzieję, że tak. Także szybka sprawa. Moja stara chłodnica Była, o właśnie, jak to widzicie, tak to wyglądało od przodu. Moja stara chłodnica była uderzona w tym miejscu i w tym miejscu. Właśnie gaz wyciekał. Dodatkowo no ten materiał tutaj, on się już kruszy. Jak widzicie, to już jest stare, to jest od nowości. Nawet jak sprawdzałem tutaj, to mieliśmy datę 2007, więc to już jest szrot do wyrzucenia. Także to by było na tyle. Dzięki, cześć.